Planeta kwarantanna. Wiatry na Gravis VII śpiewały jak ostrza przecinające kadłub statku. Suche powietrze przesycone było pyłem z pokruszonych minerałów, a horyzont dygotał w gorączkowym drżeniu atmosfery. Nad rozległą pustynią zawisła cisza, złowieszcza i ciężka. Coś miało nadejść. Coś, co wykraczało poza wszelkie protokoły kontaktowe Sojuszu Ludzkiego. Porucznik Ares Dolek stał przy rampie lądownika. Jego pancerz bojowy odbijał pomarańczowe światło wschodzącego słońca. W rękach trzymał karabin plazmowy nowej generacji, ale wzrok miał wbity nie w instrumenty, lecz w ciemniejącą dolinę na południu. Mamy ruch, zameldowała cicho sierżant Walkę przez kanał wewnętrzny. Trzy obiekty. Duże. Zbliżają się szybciej, niż powinny. Analiza? Zapytał Dolek, nie odrywając oczu od linii wydm. Jeszcze nie wiem. Skanery szaleją. Masa, zbyt duża jak na znane organizmy. To nie ludzie. I to na pewno nie nasze maszyny. Gdy opadł pierwszy obłok pyłu, pojawił się on. Bestia. Nie istniało żadne inne słowo, które mogłoby lepiej opisać istotę, która właśnie przekroczyła granicę zasięgu wzroku. Mierzyła ponad 4 metry w kłębie, poruszała się z gracją drapieżnika, ale jej sylwetka przypominała przerośniętego wilka z mrocznych legend ziemi. Pysk miał wyszczerzony, zęby jak klingi, a oczy dzikie, czerwone, inteligentne. Za nim, niczym cienie, podążały dwie mniejsze istoty, choć wciąż większe od człowieka. Poruszały się synchronicznie, bez jednego dźwięku. Członkowie oddziału Doleka instynktownie podnieśli broń. Ale nikt nie strzelił. Nikt nie wydał rozkazu. Bo coś w postawie tej bestii, coś było inne. Czekaj, powiedział Dolek, czując, jak jego serce przyspiesza. On nie atakuje. Bestia zatrzymała się kilkanaście metrów przed nimi. Uniosła łeb, jakby wciągając powietrze, a potem, ku absolutnemu przerażeniu wszystkich, uklękła. Powoli, świadomie, złożyła przednie łapy i skuliła uszy. Co do walkę nie dokończyła. Z lądownika wybiegł doktor Emeris, biolog z ramienia komendy kolonialnej. Cały czas wpatrywał się w dane z drona zwiadowczego. Gdy zobaczył bestię, jego twarz zbladła. Nie, niemożliwe. To przecież, to projekt Fenrir. Co to znaczy? Warknął Dolek. To nie są przypadkowe stwory. To biobroń Xarnów. Stworzone, by zabijać. Ale ona została rozpoznana przez nasze systemy. Co?
Kod genetyczny wskazuje, że to osobnik zidentyfikowany, oznaczony, oznakowany przez człowieka. Nastała cisza. Tylko wiatr świszczał między antenami lądownika. Chcesz mi powiedzieć, że to coś było wcześniej u nas? Zapytał Dolek. Emeris skinął głową powoli. 15 lat temu. Kolonia badawcza Cerber Prime. Mieliśmy tam kontakt z prototypami tych stworzeń. I udało się nam udomowić jednego. Udomowić. Tak. Przeszliśmy od strachu do zaufania. Od agresji do współpracy. Ten tutaj, wskazał na bestię, to może być właśnie on. Dolek poczuł chłód w karku. Zbliżył się powoli do stworzenia, które wciąż pozostawało w pozycji poddańczej. Jego ruchy były powolne, ostrożne. Jak się nazywał ten osobnik? Zapytał cicho. Emeris odpowiedział niemal szeptem. Fenris. Gdy tylko padło to imię, bestia uniosła łeb. W jej oczach pojawił się błysk rozpoznania. I wtedy Ares Dolek zrobił coś, co zaskoczyło wszystkich. Odłożył broń. I po prostu podszedł bliżej. Fenris zawarczał cicho, ale nie groźnie. Jak pies, który czekał na pana przez wiele lat. Nad doliną przeleciały trzy statki zwiadowcze Xarnów. Ale nie zwróciły już uwagi na nic innego. Bo istoty, które miały siać zniszczenie, teraz siedziały wśród ludzi. I ogony im drgały. I wtedy padły słowa, które zapisano później w każdym archiwum strategicznym Ziemi. Wypuścili swoje bestie wojenne na kolonie ludzkie, nie wiedząc, że my już dawno udomowiliśmy ich gorzej. Genetyka kontra instynkt. 15 lat wcześniej. Kolonia badawcza Cerber Prime. Strefa genetyczno-adaptacyjna, poziom S5. Dźwięk alarmu był monotonnym, metalicznym brzęczeniem. Tylko tyle dzieliło życie od katastrofy. Doktor Nire Kowacz, zaledwie 30-letnia specjalistka od neurobehawiorystyki, patrzyła przez wzmocnione szkło na potężne stworzenie zamknięte w strefie kwarantanny. Miała świadomość, że jeden błąd w obliczeniach, jeden impuls za dużo i to zwierzę rozerwie cały ośrodek na strzępy. Stworzenie nie miało jeszcze imienia. W dokumentach widniało jako obiekt XA-117. Klasa: zagrożenie czerwone. Typ: fenotyp przystosowany. Status: niestabilny. Nire nie zgadzała się z tą klasyfikacją. Od miesięcy obserwowała, jak istota ta reaguje inaczej niż pozostałe. Inne osobniki tej rasy atakowały wszystko: ściany, dźwięki, cień, nawet własne odbicie. Ale ten był inny. Analizował, czekał, myślał. I co najdziwniejsze, patrzył na nią. Czy ty naprawdę jesteś w stanie zrozumieć?
Wyszeptała do siebie, przykładając dłoń do szyby. W odpowiedzi bestia zbliżyła się do niej. W pełnej ciszy, powoli. I zrobiła coś, co nie pojawiało się w żadnym raporcie. Położyła swoją ogromną łapę na tej samej wysokości, co dłoń Nairi. Oddzielało ich tylko szkło. Od tego momentu zaczęło się coś, co później nazwano paradoksem Fenrisa. Dzień 23 eksperymentu. Wbrew protokołom komendy kolonialnej, Nire zaczęła wchodzić do sektora, gdy zwierzę było obezwładnione nie przez środki chemiczne, ale przez komendy dźwiękowe. Opracowała zestaw tonów, na które obiekt XA-117 reagował uspokojeniem. Nie złością, nie ucieczką, spokojem. W pewnym momencie podjęła decyzję, która mogła kosztować ją życie. Zdjęła kask. Stanęła twarzą w twarz z największym drapieżnikiem, jakiego stworzyła galaktyczna inżynieria genetyczna. I wyszeptała. Fenris. Tak cię nazwę. Bestia uniosła łeb. Reakcja była błyskawiczna, uczniowie zachowaliby się gorzej. Ale nie Fenris. Po prostu usiadł. Jakby zaakceptował nowe imię. Dzień 41 eksperymentu. Zespół badawczy był podzielony. Część naukowców domagała się neutralizacji. Inni chcieli zamrożenia projektu. Ale raporty Nairi mówiły jasno. Nie istniał instynkt, którego nie da się przełamać. I nie istniała genetyczna modyfikacja, która mogłaby całkowicie zniszczyć zdolność do więzi. To nie maszyna, mówiła. To żywe stworzenie. Z pamięcią, z uczuciami, z czymś, co nazwalibyśmy lojalnością, gdybyśmy mówili o psie. Tego dnia weszła do komory bez żadnej osłony. Fenris czekał. Gdy usiadła obok niego, po raz pierwszy pozwolił się dotknąć. Dzień 53 eksperymentu. Katastrofa. Jeden z nowych techników, nieświadomy protokołów, wszedł do sektora z bronią energetyczną. Gdy podniósł ją w kierunku Nairi, Fenris zareagował. Nie jak zwierzę. Jak ochroniarz. W jednej sekundzie odrzucił technika na ścianę, a potem stanął między nim a Nirą. Odsłonił zęby. Warczał, ale nie zaatakował śmiertelnie. Tylko odstraszył. To zachowanie, świadome ograniczenie agresji, przełamało wszystko, co wcześniej sądzono o tej rasie. Wtedy też komenda przyznała jej rację. Projekt Fenris został oficjalnie przeklasyfikowany. Z broni masowej zagłady na eksperyment potencjalnego partnerstwa taktycznego z istotami klasy X. 15 lat później. Gravis VII, kolonia ludzka. Fenris znowu stał przy człowieku. Nie jako wróg, nie jako niewolnik, ale jako towarzysz. Obok porucznika Doleka stała już nie tylko bestia, ale także pamięć o tamtych dniach. O dziewczynie, która odważyła się sięgnąć dłonią poza szkło. O nauce, która nie polegała tylko na analizie DNA, ale na empatii.
Nire Kowacz nie żyła od 10 lat. Ale Fenris nigdy jej nie zapomniał. I teraz, gdy jego pobratymcy zbliżali się do kolonii, gotowi zniszczyć wszystko, Fenris nie miał zamiaru się cofnąć. Bo teraz to jego rasa zagrażała tym, którzy dali mu coś, czego nie rozumiały komputery Xarnów. Dom. Inwazja Xarnów. Data galaktyczna 0321.88.3. Sektor kolonialny. Gravis VII. Stan. Alarm czerwony. W przestrzeni nad kolonią pojawiły się ciemne sylwetki statków bojowych Xarnów, agresywnych, kolczastych konstrukcji, przypominających zmutowane skorupiaki. Ich przybycie nie pozostawiało wątpliwości. To nie była misja zwiadowcza. To była egzekucja. 12 jednostek desantowych przebiło się przez górne warstwy atmosfery, rozcinając niebo niczym rozżarzone ostrza. Z ich pokładów zaczęły wyłaniać się kapsuły z groźnymi oznaczeniami biohazardowymi. To były kapsuły nosicieli bestii, tak zwane komórki Cerbera. Koloniści wpadli w panikę. Żołnierze Zjednoczonego Korpusu wciągali hełmy i aktywowali barierki obronne, ale Dolek już wiedział, że to będzie za mało. Nie walczyli z maszynami. Walczyli z życiem stworzonym do zabijania. I tego życia nadciągało całe stado. Centrum taktyczne, kolonia Gravis VII. Mamy kontakt z wrogimi jednostkami. 34 obiekty biologiczne na południowym froncie. Krzyczał operator. Zbliżają się z prędkością 60 km na godzinę. Gdzie jest Fenris? Zapytał Dolek przez zaciśnięte zęby. Już na zewnątrz. Ruszył sam. Bez rozkazu. Kamery zewnętrzne pokazały sylwetkę Fenrisa, biegnącego wprost w stronę stada. Był sam, ale nie wyglądał, jakby się bał. Nie wyglądał nawet, jakby zamierzał walczyć. Wyglądał, jakby wracał do domu. Strefa frontowa, piaski czerwone. Kapsuły uderzyły w ziemię jak pociski. Pył unosił się na dziesiątki metrów. I wtedy z metalicznych łupin zaczęły się wyłaniać bestie wojenne. Ogromne, dzikie, ociekające śliną, z rozszerzonymi źrenicami i wyraźnym kodowaniem kontrolnym na karku. 42 istoty. Wszystkie tej samej rasy co Fenris. Jedna z nich, największa, zawyła. Reszta odpowiedziała chórem. Fenris stanął naprzeciw nim. Ziemia drżała. Zanim padł jakikolwiek strzał, zrobił coś nieoczekiwanego. Zawył. Nie był to dźwięk agresji. Był to dźwięk komendy.
Bestie zatrzymały się. Największa z nich zaczęła iść w jego stronę, sztywno, z głową uniesioną. Ich oczy spotkały się. Przez kilka sekund panowała cisza. A potem największy osobnik pochylił kark. Całe stado uklękło. W centrum dowodzenia zapanowało osłupienie. Nie, to niemożliwe, szepnął technik. On je kontroluje, powiedziała Walkę. On przejął dowodzenie nad ich strukturą stadną. To nie jest kontrola, poprawił ją Dolek. To jest lojalność. Kilka minut później transmisja z jednego z dronów zwiadowczych. W obiektywie kamery było widać Fenrisa, siedzącego w środku stada. Wokół niego krążyły inne bestie, jakby uznając go za przywódcę. Zbliżył się do jednej z kapsuł i urwał kabel kontrolny z karku jednej z istot. Reszta zrobiła to samo. Kable, kontrolery, neurochipy, wszystko zostało odrzucone. To nie byli już żołnierze Xarnów. To byli wolni. Fenris wydał kolejny dźwięk. Stado ruszyło. Nie w stronę ludzi. W stronę orbitera Xarnów, który próbował się jeszcze ewakuować. Na orbicie pokład statku flagowego Xarnów Vorax Irridox. Kapitan Xarnów, istota pokryta błyszczącym pancerzem i kilkoma kończynami manipulacyjnymi, obserwował dane z powierzchni. Jego oczy rozszerzyły się w szoku. Co się dzieje? Spytał jeden z oficerów. Kapitan odpowiedział zimno. Zostali przejęci. Przez ludzi. Niemożliwe. Stworzenia nie mogą odrzucić programu pierwotnego. Ich mózgi są zamknięte na emocje. Najwyraźniej ludzie znaleźli sposób, by je otworzyć. Ziemia, strefa desantowa, godzina później. Wśród ciszy i ruin pozostałych po krótkiej, niezrealizowanej bitwie, Fenris podszedł do Doleka. Na jego pysku była świeża krew, ale nie ludzka. Za nim szło całe stado. Dolek położył rękę na jego karku. Dobrze zrobiłeś, chłopie. Bardzo dobrze. I wtedy, po raz pierwszy w historii kolonii, zapanowało zrozumienie. Inwazja Xarnów nie została powstrzymana przez technologię. Została powstrzymana przez coś znacznie potężniejszego. Została powstrzymana przez przyjaźń. Fenris prowadzi stado. Sektor powietrzny kolonii Gravis VII. Czas lokalny, godzina 3:13, cisza przed świtem. Nad spalonymi piaskami rozciągała się martwa cisza. Dym unosił się ze szczątków kapsuł zrzutowych Xarnów, a ciała kilku technokratycznych dowódców były rozszarpane, nie przez ludzi, ale przez własne biobestie, które odrzuciły ich kontrolę. Na środku tej ponurej sceny stał on.
Fenris. Wiatr rozwiewał sierść na jego karku. Oczy miał skupione, głowę uniesioną. Wokół niego kilkadziesiąt istot, wcześniej uznawanych za niekontrolowalne. Teraz posłusznych, zsynchronizowanych, cichych. Nie potrzebował chipów. Nie potrzebował nadajników. Wystarczyło, że istniał. Obserwatorium strategiczne, wieża Delta 7. Porucznik Dolek i sierżant Walke obserwowali transmisję z dronów na żywo. Oni go słuchają, bez żadnej technologii, szepnęła Walke. Nie, Walke. Dolek zmrużył oczy. Oni go wybrali. Wbrew swojej genetyce, wbrew programowaniu. Co teraz? Dolek odwrócił się do oficera łączności. Wyślij transmisję na wszystkie kolonie w zasięgu. Powiedz im, że projekt Fenris jest żywy. I że dowodzi. Powiedz im, że bestie zmieniły stronę. Tymczasem wyżyny Gorta. Zalegająca mgła unosiła się w rytmie kroków. Z gór, na sygnał Fenrisa, zeszły kolejne stada. Nie tylko te z kapsuł ksarnów, ale też z dzikich obszarów. Te, które przez dekady ukrywały się na obrzeżach terraformowanych planet. Zapomniane, porzucone, odrzucone. I one usłyszały zew. Dla Ksarnów to był koszmar strategiczny. Ich własne dzieła masowego rażenia, łączące się w coś większego. Fenris nie był już wyjątkiem. Stał się początkiem. Transmisja Ksarnów, poziom dowodzenia. Kapitan Kasir z floty Vorax Iridox zwołał pilną naradę. Na ekranach pojawiały się nagrania. Fenris prowadzący kolumnę bestii przez pole gruzów, ludzie salutujący mu z daleka, inne istoty przysiadające przy jego łapach. To niemożliwe! Wrzasnął jeden z oficerów. Nie przewidziano zachowań hierarchicznych niezależnych od protokołu kontroli. Przewidziano wszystko, odpowiedział zimno Kasir. Z wyjątkiem ludzi. I ich wpływu. Ktoś z zaplecza taktycznego zapytał cicho. Co robimy? Kasir spojrzał na ekran zbliżającej się fali biobestii i odpowiedział tylko jedno słowo. Uciekamy. Kolonia Gravis VII, linia frontu. Fenris ruszył. Nie biegiem. Marszem. Umiarkowanym, ale niepowstrzymanym. Stado szło za nim jak cienie. Ludzie przyglądali się w milczeniu. Nikt nie podniósł broni. Nawet dzieci z kolonii, obserwujące zza murów, nie bały się. Bo Fenris nie budził już grozy. Budził szacunek. Nagle przy jednym z rozbitych transportowców pojawiła się grupka żołnierzy ksarnów, próbująca uciec. Stado zareagowało natychmiast. Dolek uniósł rękę, ale nie zdążył wydać rozkazu.
Fenris zawył raz. I cała grupa zatrzymała się. Bestie nie ruszyły dalej. Podeszły tylko dwie. Sprawdziły broń, odebrały komunikatory ksarnów i wróciły do stada. Obcych nie zabito. To nie była dzicz. To była kontrola. Świadome dowodzenie. Zachód słońca tego samego dnia. Fenris usiadł na wzniesieniu, z którego widać było całą kolonię. Obok niego Dolek. Nigdy bym nie przypuszczał, że coś, co miało nas zniszczyć, będzie naszą tarczą, powiedział oficer. Fenris spojrzał na niego. Cicho. Dolek nie był pewien, czy to zrozumienie, czy intuicja. Ale jedno wiedział na pewno. To stworzenie prowadziło teraz armię. Zdrada natury. Strefa kontrolna Ksarnów, flota Vorax i Ridox, pozycja nad orbitą Gravis VII. Wnętrze mostka pulsowało czerwonym światłem alarmowym. Kasir stał z pochylonym karkiem nad głównym terminalem biologicznym. Rzędy organicznych przewodów połączonych były z rdzeniem sterującym, sercem systemu kontroli neurobiologicznej bestii bojowych. Zaczynamy odzyskiwanie protokołów dominacji, zameldował technik, istota z błoniastą czaszką i szponami wbitymi w interfejs. Inicjalizuje fale przypominające, kod sekwencyjny 9.13, poziom dominacji genetycznej. Czas. Warknął Kasir. 3 minuty do pełnej synchronizacji. Ekran pokazał dziesiątki punktów, żywe sygnały istot klasy Zera Type Alpha, ich własne bestie, rozproszone na powierzchni planety i wszystkie podporządkowane Fenrisowi. Ale jeśli plan się powiedzie, wszystkie miały wrócić do podstawowego trybu eksterminacji. Planeta Gravis VII, strefa zachodnia. Fenris zatrzymał się nagle. Uniósł łeb. W jego oczach błysnął cień niepokoju. Całe stado również stanęło. Ich ciała napięły się, oczy zwęziły, a ogony przestały się poruszać. Walkę spojrzała na Doleka z niepokojem. Co się dzieje? Coś się zmienia, powiedział cicho porucznik, chwytając broń. Nagle pierwszy z wojowników, mniejszy, ale z dwiema bliznami na pysku, zaryczał dziko. Skoczył do przodu, rzucając się na kamienną strukturę. Inny rozszarpał metalowy kontener. Trzeci zaatakował własnego pobratymca. Dolek zaklął. Zaczęli nadawać. Wnętrze Fenrisa, coś więcej niż ciało. Wśród świszczących impulsów w głowie Fenrisa coś zaczęło pękać. Sygnały, znajome, stare, bolesne. Nakazy. Zniszcz. Posłuchaj. Zabij. Wracaj.
Ale wraz z tymi głosami pojawił się inny, cichy głos. Kobiecy, ciepły. Fenris, siadaj. To był głos Nairi. Nieprawdziwy, nie fizyczny, ale pamięć, głęboko zakorzeniona w jego neuronach. Głos, który przemówił do niego 15 lat temu. I właśnie ten głos pokonał wszystko inne. Fenris zawył. Nie dziko, nie wojennie, ale boleśnie. Z serca. I wtedy jego stado zamarło. Bestie zaczęły drżeć. Ich oczy krwawiły, jakby walczyły z samymi sobą. Warkoty mieszały się z jękami. Niektóre próbowały uciec, inne biły głowami o ziemię. Ale Fenris nie ugiął się. Orbita na mostku Xarnów. Nie działa, krzyczał technik. Dominacja została złamana. On ją odrzuca, a jego reakcja rozchodzi się przez całą sieć neuroemocjonalną. To niemożliwe, ryknął Kasir. Żadna jednostka nie może złamać dominacji pierwotnej. Chyba że... Zamilkł. I wtedy to zrozumiał. Fenris był wyjątkiem. Nie tylko przeżył poza protokołem, ale nauczył się czegoś, czego Xarnowie nie przewidzieli. Empatii jako przeciwprogramowania. Planeta, scena przełomu. Fenris ruszył. Powoli. W kierunku tych, którzy wpadli w szał. Zbliżył się do jednego z wojowników, który szalał przy zbiorniku z paliwem. Stanął naprzeciw i położył łapę na jego pysku. Nie uderzył. Przytulił. Zaskoczony wojownik zadrżał. Jego źrenice zwęziły się, a potem rozszerzyły. I wtedy zawył razem z Fenrisem. Jeden po drugim inne bestie dołączały. Łamały komendy. Zrywały kable. Rozgryzały własne neurochipy. Ryczały, ale nie z bólu. Z wolności. I wtedy fala emocji przeszła przez całą planetę. W każdej bestii coś pękło. Stare protokoły umarły. Instynkt już nie wystarczał. Zostało świadome wybranie strony. Mostek Xarnów, ostatnie minuty. Kapitan Kasir wbił szpony w konsoletę. Ekrany migotały czerwienią. Systemy się zawieszały. Utracono kontrolę nad wszystkimi jednostkami typu Zera Alpha. Protokół katastrofy. Rozpad łańcucha dominacji. Jeden z młodszych oficerów spojrzał z przerażeniem. Oni nie są już bronią. Oni są czymś nowym. Kasir zamknął oczy. Nie. Są czymś znacznie gorszym. Są udomowieni przez ludzi. Ostatnia scena rozdziału Ziemia. W siedzibie głównej Sojuszu Planetarnego na Ziemi wyświetlono zapis z kolonii Gravis VII. Fenris siedzący pośród swojego stada, otoczony żołnierzami ludzkimi. Spokojny, silny, wolny.
Obok niego leżał młody szczeniak, urodzony już po zerwaniu z dominacją Xarnów. Nowe pokolenie. Nowy sojusz. Nowy lęk. Gravis VII. 3 dni po incydencie z Xarnami. Tereny północne. Dawny pas startowy kolonii. W ciszy poranka, gdzie jeszcze niedawno rozlegały się wybuchy i zgrzyty desantu, słychać było tylko oddechy. Tereny bitewne, zniszczone, rozorane, teraz zamieniły się w miejsce spotkań. Fenris siedział na środku pustkowia. Wokół niego ponad setka istot z jego rasy. Niektóre spały, inne patrolowały. Ale wszystkie były spokojne. Obecne. Lojalne. Nie w kajdanach. Nie w klatkach. Wolne. Zapis transmisji międzyplanetarnej, Sojusz Galaktyczny. Na sali holograficznej pojawiła się sylwetka komandora ziemskiego, generał Sofia Renner, odpowiedzialna za bezpieczeństwo międzykolonialne. Po drugiej stronie dziesiątki przywódców ras członkowskich. Mówicie, że udało się przejąć broń biologiczną Xarnów i uczynić z niej coś pożytecznego? Zapytał przedstawiciel rasy Verun. To nie broń. To istoty rozumne, odpowiedziała generał. Ich lider, znany jako Fenris, odrzucił kontrolę, ochronił nas i dowodził z pełną świadomością. Uratował tysiące istnień. A jeśli to tylko etap? Wtrącił przedstawiciel Araków. Co jeśli teraz są lojalni, ale jutro? Może ich natura tylko czeka. A może właśnie ludzkość nauczyła się czegoś, czego wy nie umiecie pojąć, powiedziała chłodno Renner. Że czasem największy wróg to ten, któremu nie daliście szansy zostać przyjacielem. Gravis VII, kwatera polowa. Porucznik Dolek siedział przy prowizorycznym stole, popijając gorzką kawę z przetwornika. Obok niego stała Walkę, z założonymi rękami, patrząc w dal. Zgłosiłem go do oficjalnego rejestru taktycznego, powiedział Dolek. Kogo? Fenrisa. Jako dowódcę zewnętrznego. Jednostka niezależna. Sojusznicza. Walkę uniosła brew. I co na to rada? Cisza. Myślę, że się boją. Myślisz, że powinni? Dolek spojrzał na horyzont. Może. Ale tak samo baliśmy się ognia. A potem nauczyliśmy się gotować. Wzgórze obserwacyjne, zachód słońca. Fenris siedział samotnie na skalnym wzniesieniu. Jego sierść lśniła w ostatnich promieniach światła. Obok niego młody osobnik, urodzony zaledwie dzień wcześniej. Nikt nie wiedział, kto był matką. Bestie nie mówiły.
Ale jedno było pewne. Fenris był ojcem. To, co zaczęło się jako program broni biologicznej, przeszło w coś, czego nikt nie przewidział: ewolucję emocjonalną. Przetrwanie przez więź. Przywództwo przez zaufanie. A teraz dziedziczenie przez opiekę. Młody szczeniak podszedł do Fenrisa, wskoczył mu na grzbiet, a potem wydał cichy, piskliwy dźwięk. Fenris odpowiedział mu liźnięciem. Zapis z ostatniej wiadomości generał Renner do Rady Sojuszu. Nie wiemy, co zbudowaliśmy. Nie wiemy, co ocaliliśmy. Ale jeśli największy drapieżnik galaktyki wybiera towarzystwo dziecka, to może jednak warto zaryzykować. Może właśnie tak wyglądają nowi sojusznicy. I może, tylko może, to my byliśmy bestiami przez cały czas. Ostatnia scena. Na dalekim szczycie Fenris patrzył w niebo. Gwiazdy błyszczały chłodno. Jeden z satelitów wojskowych minął orbitę i zniknął za cieniem księżyca. Za nim cała kolonia oddychała spokojnie. Ludzie, dzieci, psy, a pośród nich nowe istoty. Potężne, ciche, czujne. Nie były już własnością nikogo. Były wyborem.